Cześć, dzień dobry, witam serdecznie moi drodzy widzowie w kolejnym vlogu na kanale mister Misiek Poleca. Zapraszam do lajkowania, subskrybowania, jeżeli Ci się podoba, zostaw ślad po sobie. Zapraszam do grupy facebookowej, zapraszam do czynnego udziału w wrzutce. Jeżeli ktoś potrzebuje, link, wszystko znajdziecie w opisie każdego filmu. Moi drodzy, a dzisiaj wiadomo, że do żniw jeszcze daleko, jeszcze niektórzy nie posieli, dopiero rośnie, ale już ludzie oglądają się za częściami. I mam tutaj klienta, który zamówił podajnik, przenośnik, łańcuch przenośnika ziarnowego, moi drodzy, do Bizona i zaraz wam coś pokażę. Żeby nie było, że mister Misiek jest w swoich ocenach subiektywny. Nie, moi drodzy. I będę się starał robić to wszystko obiektywnie. I zobaczcie. Mamy tutaj łańcuch. O, to, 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 tak. Obrócę wam. Dolzamet, Poland, łańcuch, Chojnów. Moi drodzy, nasz krajowy. A już na dzień dobry wam coś pokażę. Luzy na nitach. Gumy mają luz na nitach. I chyba to pójdzie na reklamację. Tu gdzieś widziałem jeszcze jedną. Fakt faktem, co mi się podoba, to łopatka. Łopatka jest mięciutka. Nie wiem, czy to widać. Widać. Mięciutka. Bo to jest import, moi drodzy. To ta łopatka już taka miękka nie jest. Ale od czego jestem, żeby wam coś pokazać. Po pierwsza rzecz. Po pierwsza rzecz. Hmm. Będę się starał pokazać wszystko, tylko gdzie ja mam to pokazać? Dobra. Tutaj czy nie tutaj? Tutaj czy nie tutaj? Hmm. Zobaczcie. Jeżeli to jest polski łańcuch, to tutaj ten łepek od półspinki, który ma tutaj całość skręcać, wygląda w tym miejscu bardzo słabo.
Jego powierzchnia wchodzi już w spinkę, a nie wystaje. Według mnie powinna śmiało wystawać po to, żeby nie wciągnęło jej nawet przy dokręcaniu. Takie jest moje zdanie. Nie wiem, czy się z tym zgodzicie. Tu powinien być łeb. Słabo, nie? Więc to mi się nie podoba. Następna rzecz, która mi się nie podoba, to żeby nie było, to mamy dwa rodzaje łopatek. Jasne i ciemne. Ciemne są sztywniejsze, białe są, może nie białe, tylko te jaśniejsze są niebieskawe, są miękciejsze. Takie jest moje zdanie. Jeżeli chodzi o samą powierzchnię łopatki, to zaraz Wam coś pokażę. Grubość łopatki. Moment, bo przełączyłem w calach. No, powiedzmy, że dziesięć milimetrów. Nie wiem, czy widzicie, ale dziesięć. Import ma niewiele więcej, ale ciut na plus. Ale co zauważyłem, moi drodzy? Ja to zauważam, bo to jest właśnie kanał dla Was, żebyście Wy widzieli, co tu się od Jani Pawliło. E, luzy na rolkach, to czy to praktycznie identyczne. Ale zobaczymy sobie grubość ogniwa. Będę się starał to wyciągnąć troszeczkę do siebie i robić to w ten sposób. dwa dziewięćdziesiąt cztery, dwa dziewięćdziesiąt sześć. Zobaczymy, co tutaj się uda pokazać. dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, trzy. Więc mamy ponad trzy milimetry. Więc jest ta różnica, że jest delikatnie grubszy. Nie ma co się oszukiwać, że to jest jakaś grubość. Hmm, a, hmm, wspaniała. No nie będziemy tutaj się zachwycać. Ale dlaczego on w ogóle się pojawił, ten łańcuch, w tym filmie? Ponieważ ogólnie ja już kiedyś, dawno, dawno temu rozmawiałem na temat Dolzametu, że ja nim nie handluję, bo nie do końca mi się podoba ich wykonanie. Ze względu na to, że łopatki są niezbrojone. Tu teraz import się pojawił, też jest niezbrojony, ale ten łańcuch, z racji tego, że łopatka jest szersza, moi drodzy, standardowa ma dziesięć centymetrów, to ma czternaście, bo to jest do Bizona yy, Rekorda z szerokim podajnikiem, trzydzieści osiem łopatek i szerokość łopatki tam jest sto trzydzieści parę milimetrów, prawie sto czterdzieści. Zaraz tu sobie to zmierzę i wam to powiem. O, tak. sto trzydzieści sześć milimetrów, moi drodzy. Podajnik ma sto czterdzieści, więc tutaj taki luz musi być. Więc tak to wygląda. Następna rzecz, która wygląda i żeby to miało ręce też i nogi, co mi się nie podobało, to zobaczcie z góry na szerokość tu ogniwa. Zobaczcie tutaj szerokość ogniwa, a zobaczcie tu. Tu ogniwo ma szerokości. Zobaczcie, wewnętrzne ma dwanaście, trzydzieści, dwanaście, trzydzieści. Zewnętrzne ma dziesięć milimetrów, widzicie? Teraz pokażę wam import. Wewnętrzne ma czternaście osiemdziesiąt, zewnętrzne ma czternaście. czternaście kontra dziesięć i pół. Więc to jest ta różnica, o której właśnie chcę powiedzieć. Dlatego Chojnów nie do końca mi się widzi. E, I następna rzecz. Mimo tego, że to jest szerokość łopatki, bo jest to szersza łopatka, o te cztery centymetry, to ten łańcuch kosztuje tysiąc trzysta złotych. tysiąc trzysta za to, że jest polski. Ten kosztuje na dzień dzisiejszy, moi drodzy, około sześćset złotych. Mógłbym to zrobić chyba. Jeżeli dobrze pamiętam, to tak. Łańcuch ziarnowy to jest trzydzieści sześć łopatek, yy, tak, trzydzieści sześć, od zwykłego to jest trzydzieści osiem, to jest zwykły Bizon pięćdziesiąt sześć. Dlatego wam chciałem pokazać tą różnicę w producentach. To jest po prostu import i nie kryje się z tym, yy, ale cena czyni cuda, ze względu na to, że jeżeli jest cienkie ogniwko i dla mnie tak, grube, cienkie, grube, moment, grube, cienkie, grube, cienkie, grube, cienkie, to ten łańcuch uważam, że będzie się wyciągał nierówno, bo na pół spinc, na tej spince wewnętrznej nie, będzie stawiał opór, na spince zewnętrznej będzie się e, rozciągał. Takie jest moje zdanie, mogę się mylić. A to jedna rzecz. Druga rzecz, no cena, moi drodzy, cena. Jeżeli mam dać za taki cienki do, do, zametowski łańcuch około tysiąca, a ten kupić za siedemset, no to wolę już zaryzykować. Łopatki są tak samo, ta sama guma, no może inna, bo tutaj powiedzmy z, z zdezelowanego kapcia.
Ale łopatki nie mają luzu na nitach. To, co tutaj już wyczułem gdzieś, jeszcze wam pokażę. Więc takie jest moje zdanie. Fakt faktem, kwestia nitowania tutaj bardziej mi się podoba niż tu. Ale to, co wam pokazałem, po prostu szerokość łańcucha. Pal licho, jeżeli łańcuch ma wytrzymać kilka sezonów, a mam wymienić same łopatki, wolę wymienić same łopatki za sezon czy dwa. Można kupić różne i różniste, ale łańcuch na pewno kilka sezonów przechodzi w porównaniu z tymi ogniwami. Dlatego uważam, że te trzy milimetry, a grubość jest ta sama, będzie zachowywał się inaczej. Więc nie wiem, czy się ze mną zgodzicie, moi drodzy. Mam nadzieję, że tak. Dlatego, że klient zamówił ten łańcuch, a innego wyboru nie ma, bo z szerszymi łopatkami niestety nie ma dostępności na dzień dzisiejszy. Nie widziałem też z Wągrowca, żeby gdzieś był do, do, osiągalny, więc po prostu chciałem wam to pokazać, żebyście widzieli, jak wygląda łańcuch z e, Wągrowca. I zobaczcie jeszcze jedna rzecz. Tu jest spinka. Spinka na śruby. Dlaczego jest zahartowane tylko pod sworzeń? Rozumiem, żeby się nie rozerwało, ale tutaj już nie. Czyli ma być cieńsze. Taka ciekawostka, moi drodzy. Bardzo mnie to ciekawi. Myślę, że kombajniści i fanatycy Bizona w komentarzach zaraz się odezwą. Fajnie by było, bo byśmy chcieli tutaj też waszą opinię poznać. Takie jest moje zdanie. I fajnie się czasami wymienić spostrzeżeniami. Trzymta się, moi drodzy. Do następnego. Hej, cześć.